Dzisiaj zapraszam Was do Wałbrzycha. Wysiadamy na stacji Wałbrzych Miasto i kierujemy się ulicą Żeromskiego do góry. To tam w stronę Szczawna Zdroju na wzgórze Gedymina, gdzie aktualnie powstaje, buduje się już od jakiegoś czasu wieża widokowa. Kolejna wieża widokowa tutaj w Górach Wałbrzyskich. Wejście trochę nietypowe, bo które Wam proponuję z Wałbrzycha Miasto, ponieważ no, Wzgórze Gedymina leży administracyjnie na terenie uzdrowiska Szczawno-Zdrój, no i stamtąd biegnie najpopularniejszy szlak, stamtąd najłatwiej się tam dostać. A ja proponuję właśnie, żeby przyjechać do Wałbrzycha Miasto, na przykład pociągiem, tak jak ja dzisiaj tutaj na stacji wysiadamy, Żeromskiego, ulicą Żeromskiego do góry i stamtąd spróbujemy wejść na szczyt tego niewielkiego wzgórza. Pokażę Wam, na jakim etapie znajduje się aktualnie budowa wieży widokowej. No i trochę ujęć z tego miejsca i pewnie kilka słów również o tym miejscu. Zapraszam na film. Wałbrzych to nie tylko czarne złoto, ale również białe złoto, bo Wałbrzych to kopalnie węgla kamiennego, ale również porcelana. No i zobaczcie, no tyle niestety zostało po porcelanie Wałbrzych. Ktoś zapyta, co to za tunel. A w Wałbrzychu mamy też Europejkę. Obwodnicę Europejkę. Też jeszcze w trakcie budowy. I tutaj właśnie mamy takie przejście pod obwodnicą. No mamy nadzieję, że w tym roku w końcu ta obwodnica miasta, która biegnie przez sam środek miasta, że w końcu ją otworzą.
Naprawdę kilka słów o historii tego miejsca. W latach 20. XIX wieku z inicjatywy ówczesnego dyrektora uzdrowiska Szczawno-Zdrój na szczycie tego wzniesienia wzgórza Gedymina, czy też wzgórza Szpitalnego, bo ono też tak było wcześniej nazywane, powstaje pawilon z restauracją i z wieżą widokową. Kuracjusze przybywają tam, aby posilić się, ale aby też podziwiać piękne widoki z wieży widokowej. I te zabudowania, restauracja wraz z tym pięknym punktem widokowym, no, funkcjonują do lat 40. XX wieku. Po wojnie oczywiście wszystko zaczyna upadać, obiekt nie funkcjonuje, zaczyna popadać w ruinę, aż pod koniec XX wieku zostaje zrównany z ziemią. Przez dobre 30 lat nikt jakoś w sposób szczególny nie myślał o tym, by to miejsce zagospodarować. Dopiero w roku ubiegłym, a właściwie to już w 2020 roku, pojawił się projekt wieży widokowej na wzgórzu Gedymina. Jej budowę rozpoczęto w październiku 2021 roku i z tego, co czytałem, ma być oddana do użytku latem tego roku. Także na pewno będzie gdzieś tam druga część jeszcze tego filmu. A wracając jeszcze do tego obiektu, funkcjonował on prężnie nie tylko latem, ale również zimą, ponieważ w okolicy wybudowano również skocznię narciarską i tor saneczkowy.
A tutaj trochę historii właśnie tego wzgórza. Wspomniana przeze mnie skocznia narciarska i Belweder, czyli właśnie ten pawilon na szczycie z wieżą widokową. No a tyle, zobaczcie, po tym zostało. Krótkie podsumowanie. W sezonie, jak już to wszystko ruszy, to naprawdę polecam Wam dojście na wieżę od ulicy Żeromskiego, czyli od dzielnicy właśnie Stary Zdrój. Od stacji Wałbrzych Miasto to jest pół godziny, ale naprawdę takim spacerkiem. To Wam polecam. Ciekawe rozwiązanie architektoniczne. Nie będzie schodów na tą wieżę, jak się okazuje, tylko będzie taki podjazd. Z jednej strony będzie to na pewno ułatwienie dla osób niepełnosprawnych. Z drugiej strony zastanawiam się, jak to będzie sprawdzać się zimą, kiedy to wszystko będzie oblodzone. Ciekawe. Wysokość tej wieży podobno ma być podobna jak do tej na Trójgarbie, czyli około 23 metrów. To by było tyle w tym dzisiejszym filmie. Zapraszam na kolejny materiał filmowy i na pewno na drugą część tego filmu, bo jak już wieża będzie otwarta, to na pewno tutaj wybierzemy się, żeby pokazać Wam też widoki właśnie no, z tej platformy widokowej tam na samej górze. Do zobaczenia.